Plus dla firm. Najlepsza elastyczna oferta. Plus dla firm. Najlepsza elastyczna oferta.
Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Plus. Razem lepiej.
Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę. Tylko w Plusie.
Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Tylko w Plusie umowa minutowa. Żadna wydzwoniona minuta się nie marnuje.
To na marne. A ja to u gazety się potwierdzam. W umowie minutowej w Plusie.
Opłat za transfer. Dodajnia.pl. Bez opłat za transfer.
Tylko w Mix Plusie. Od złotówki.
Tylko w plusie. Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę. Tylko w plusie. Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Plus dla firm. Razem lepiej.
Plus dla firm. Razem lepiej. Plus dla firm. Razem lepiej. Umowę Plus dla firm. Razem lepiej.
Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Zapraszam Plus.
Plus. Prosto i tanio.
Plus, zespół The Czasoumilacze i wiele innych utworów zamiast zwykłego sygnału oczekiwania.
Zobowiązana.
Nie czekaj, wysyłaj, wygrywaj. iPlus i żyjesz swoim rytmem. Plus i żyjesz swoim rytmem.
I Plus i żyjesz swoim rytmem. I Plus i żyjesz swoim rytmem.
Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę. Gorąco polecam. Gorąco polecam.
Zwolniona minuta przybliża cię do nowej promocji telefonu. Tak bym powiedział.
Mowa minutowa. Tylko w plusie. Plus dla firm. Razem lepiej. Więcej dający Mix Plus.
A reszta rozmowy jest za darmo w usłudze Bezlik Rozmów.
Bezlik rozmów. Najwięcej dający plus. Najwięcej dający plus. Najwięcej dający plus. Najwięcej dający plus dla firm. Najwięcej dający plus. 300 w momencie za 55 zł. Najwięcej dający plus.
Skłaniając nas do ciągłych wynurzeń.
Najwięcej dający iPlus.
Pół na pół w Simplusie. Pół na pół w Simplusie.
A innowacyjny Samsung Omnia 2 kupisz taniej. W ofercie Bezlik rozmów. W plusie. Tylko teraz w X Plusie. 5800 plus dla firm.
Plusie. Monitorowana. Daj o siebie zadbać. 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 Już w telewizji. Daj o siebie zadbać darmo. Daj o siebie zadbać za późno. Daj o siebie zadbać. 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 W sieci. Daj o siebie zadbać. Koszty. Daj o siebie zadbać. Daj o siebie zadbać. Więcej. Daj o siebie zadbać. Daj o siebie zadbać. Daj o siebie zadbać. O 1000 złotych. Plusie. Kwituje naszym. Kwituje naszym. Internetu mobilnego do 100 megabitów na sekundę. Oferujący internet w najszybszej technologii LTE miesięcznie.
Czy muszę coś jeszcze dodawać?
Oferujący no limit do wszystkich sieci.
For Sieci Plus, tytularny partner festiwalu.